To jest moje życie. Jestem jak Kitty Price, której nie znam. Jestem jak różowa czapeczka. I hej, ty mała. Może byś chciała tutaj przyjść do mnie.
Przeczekać ze mną burzę.
Mm.
Ale przecież nie ma żadnej burzy.
Dobrze, to ja przyjdę później do ciebie, ale jesteś już gotowa? Nie, jeszcze, jeszcze nie.
Tak. Jestem gotowa, tylko się umaluję, a ty tu nie pierdol, murzynie. Murzyńskie dziecko, kurde. Od razu wiedziałam, że nie jest moje. Zawsze sobie, kurde, powtarzałam. Trzeba uważać, z kim idzie się do łóżka, a nie, że tak, piękny murzyn, tak, zrobi ci białe dziecko. Jasne, kurde, znowu się dał nabrać.
Tymczasem w Arizonie Północnej
Ptaszki wesoło latają wkoło cmentarza Zombieland. To było bez sensu. God damn it. Wróbelki lecą, by zobaczyć przestrzeń, by zobaczyć lepsze jutro. Wskażą nam teraz drogę. Nie, wróbelki chcą się napić mleka z wódką. To jest moje. A to jest moje.
w filmie Nienawidzę...
Kurwa, znowu brama zamknięta, znowu muszę sama otwierać.
Nienawidzę...
Znowu, znowu bułki im wystygną, zanim, zanim otworzą drzwi. Macie tu, wpierdalajcie. To.
I, i chuj wam w dupę. Puk, puk, puk.
Przy, przy okazji wam przyniosłam to dziecko do zeżarcia wy pigmeje wy. Zabierzcie mnie stąd!
Let's go, motherfucker. O kurwa, to kto? <gasps> To on!
Tylko nie mów znowu, że to jest duchowny.
O Boże, tak, to on.
Tylko że tym razem jest duchowny!
O kurwa, o kurwa.
<laughs> Mniejsza z tym.
Jaki fart.
<laughs> Fuck, ale szkoda, że wtedy akurat tego nie powiedziałaś. To by dopiero było dobra beka. Ja mówię, nie, wcale nie jest duchowny. Te pedale przecież ma koloratkę. <laughs>
A teraz idę przed, przed, przed murzynami, którzy mnie, którzy mnie jakieś ptaki kurwa srają na mnie.
Schowam się przy cukierni, przydrożnej. Przed deszczem.
Masz szmato i ja spierdalam z powrotem.
Weźcie to ode mnie. Muszę se dolać mu.
Dobra, wezmę to kurwa, żeby nikt mnie nie widział.
Panie, przyszło mleko. Gdzie mam to postawić?
Skąd kurwa jest to mleko?
Panie, nad czym się tam zastanawiasz? Nie mi filozuj. Czasy są proste, proste wybory trzeba podejmować, a nie tam filozować.
Ale ja, ale ja jestem y, duchownym i muszę kurwa <laughs> rozmawiać z Bogiem, którego nie znam. Jestem jak Bóg i Mojżesz.
Kurwa. Dlaczego ja zawsze dla takich debili fanatyków pracuję? Pierdolę, to chyba z... Ja zaczęłam gadać aż do siebie z wrażenia.
Jestem samą sobą.
Cholera.
Wiesz co, powiem ci, pi, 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 że jesteś wieśniakiem.
Co ty pierdolisz? Po normalnemu nie możesz?
Mici Gawiu!